Hej, jak wiecie, udzielam się w proteście osób z niepełnosprawnością i pod jednym z postów z naszą petycją jedna kobieta napisała: Nie rozumiem tego protestu. Ciągle wam mało, tylko postawa roszczeniowa, dajcie więcej, dajcie więcej. Więc grzecznie odpisuję tej pani, że sytuacja osób niepełnosprawnych wcale nie jest taka dobra. Poza tym opiekunowie obecnie pobierający świadczenie pielęgnacyjne nie mają prawa do pracy, które jest zapewnione w Konstytucji i w międzynarodowych prawach człowieka. Ten protest jest żenujący. Wasza zbiórka jest tylko po to, żebyście mogli jeździć po świecie. Tyle macie kasy i jeszcze wam mało. Filip ma pewnie rentę, Misia ma rentę, wszystkie zasiłki. Przecież macie co jeść. Jeśli żenująca jest walka o podstawowe prawa zapisane w Konstytucji, no to chyba tutaj nic nie muszę dodawać. Natomiast jeśli chodzi o rentę Filipa czy Misi, jeśli pani wie coś o tych pieniądzach, to ja bym bardzo prosiła, żeby pani mi je oddała, bo jednak tego świata za dużo nie zwiedziłam. A to, że mamy co jeść, to nie znaczy, że mamy wegetować. Też mamy swoje marzenia, które chcielibyśmy realizować, a to, że jest u nas w domu niepełnosprawność, jakby nie powoduje, że nie mamy prawa tego zrobić.